Witam Państwa. Dzisiaj zrobimy, upieczemy ciasto y, jabłkowe z masą pomarańczową. Do tego będzie trzeba nam półtorej szklanki mąki. Najlepiej przesiać, ale ja nie mam tutaj do przesiania nic, ponieważ jestem w gościach u córki.
Dlaczego?
Córka niestety nie ma tak wyposażonej kuchni jak ja.
Aha. Młoda gosposia.
No więc bez przesiania. Szklaneczka.
Czyli jesteśmy, inne oświetlenie mam.
Tak, też oświetlenie jest inne. I pół szklaneczki, tak.
Inna stolnica.
Tutaj Kasie margarynę, nowe opakowanie piękne, które ja teraz zniszczę.
O, jakieś nowe opakowanie. Kasi też. Pies też jest.
I pół kostki margaryny. Druga połówka się przyda nam.
To jakie to ciasto będzie?
Jabłkowy z masą pomarańczową.
Aha. No tak. Tam chodzi zmywarka, dlatego taki odgłos.
I
I coś jeszcze.
pół szklanki cukru pudru. Włożymy.
Trochę za dużo.
Pół szklaneczki. I jedno jajko.
Jajko, gdzie jest jajko? No tu jest jajko. I co wszystko?
I ja to siekam wszystko. Można zagnieść, ale ja kruche ciasta to siekam jak zwykle siekaczką.
No. Jest twoja siekaczka. Chyba wzięłaś ją z sobą.
Oczywiście.
Hmm. Widzicie? Gospodyni bierze swoją siekaczkę na gościnne występy. Czyli siekasz tak cały czas.
Tak.
No to siekamy.
Tutaj troszeczkę zasiekaliśmy, to jeszcze dodamy łyżeczkę proszku do pieczenia.
No, zapomniało się. Dalej musimy siekać.
Tak, oczywiście. Jak już jest posiekane, wszystko zagniatamy razem, żeby się spoiło razem.
I co? Później do lodówki.
I ja no ciasto kruche daję no, do lodówki. Ja sobie lubię dzień wcześniej, wieczorem to przygotuję. Można bez lodówki od razu wyłożyć ciasto to na blachę i kontynuować dalsze etapy pieczenia, ale ja dam do lodóweczki folię spożywczą, zawinę i dam do lodówki na całą noc. Można na dwie godziny, można wcale.
Mhm. Wkładamy do folii.
I do lodóweczki ląduje.
Idzie do lodówki.
Do ciasta tego przygotujemy również kruszonkę, taką kokosową. Tutaj o mam margarynę, pół kostki margaryny. Do tego damy pół szklanki cukru, cztery łyżki wiórków kokosowych i cztery łyżki mąki.
Nic nie kapuje. I to będzie co? Pachnie tak.
To będzie kruszonka na wierzchu ciasta. Taka jak do drożdżówki się robi, tylko że do drożdżówki zamiast wiórków się daje samą mąkę, tutaj jest z wiórkami.
I co to zamięsisz i co?
I też włożę do lodówki, no jutro będę kończyła ciasto.
A jaką to konsystencję ma mieć?
To ma mieć sypką konsystencję, ponieważ to będzie kruszonka, ona ma się sypać na to ciasto. Zobaczymy, jaka będzie. I takie widzicie Państwo, po zagniataniu otrzymałam kruszonkę, którą też włożę do lodówki, a jutro będziemy na wierzchu ciasta ją kruszyć.
Czyli ona idzie też do lodówki.
Tak.
No jest ładna, pokaż ją tylko. No. Też do folejki.
Do, do czego? Przepraszam.
Folijki. No do czego? Już się chciała ze mnie wyśmiewać. Do folii.
Tutaj jabłka mamy obrane i kroimy je w kawałki.
Takich pięć dużych jabłek, tak? I takie kawałeczki.
Jabłka posypujemy cukrem waniliowym, dwiema łyżkami cukru i cynamonem.
Ile tego?
Ja biorę coś tak pół łyżki, może trochę mniej.
Hmm. I co?
Pomieszamy. Dwa i pół budyniu gotujemy w trzech szklankach soku pomarańczowego. Szukamy jak najgęściejszego. Może być to kubuś.
No to nie jest Kubuś.
To nie jest, bo nie było
W sklepie.
w sklepie, jak wczoraj to
Dwa i pół budyniu waniliowego w ilu? W dwóch i pół szklankach.
w trzech szklankach.
Gotujemy? No. Wsypujesz budyniu.
Tak, wsypujemy budynie. Nasypię trzy szklanki cukru jeszcze.
Trzy łyżki.
Trzy łyżki.
Bo to jest cukier, budyń bez cukru.
Płaskie. Tak.
Aha, no właśnie, no to
Damy płaskie. Hmm. Może same. Dobra. Ostatnią szklankę wlewamy do budyniu.
wymieszamy. Budyń w soku pomarańczowym, no to czegoś takiego nie widziałem. Wkładamy formę.
Blachę.
Aha.
A, to wycięte.
Papierem. To jest taki już obcięty na wymiar. Jakiś biały, widzę. Dziwnie, bo my mamy szary. To nie? No ale wykładamy.
Sok już zaczyna się gotować, bulgoce. Wlewamy naszą mieszankę z budyniami
Hmm.
i gotujemy do zgęstnienia.
Budyń.
Tutaj ciasto nasze, to bez wiórków. Rozwałkowujemy.
Uuu, co jest ciężko.
Chyba może nie pójdzie, zobaczymy. Posypaliśmy mąką.
No ale trzeba się starać.
Tutaj częściowo rozwałkowałam to ciasto, na ile mogłam. No i wykładam po prostu całą blaszkę. Tam, gdzie za dużo obcinam, tam, gdzie za mało dodaję.
Mm, światło nam przybyło. Bo nie jesteśmy u siebie i nie wiadomo, gdzie tu światło się świeci. To zięciu. Bo to córka się tam cieszy.
Jabłka wysypujemy na ciasto.
Ciężko pracować w takich warunkach.
To opakowanie skórek pomarańczowych mamy. Znaczy my mamy własne, ale można kupić w Biedronce czy w innym sklepie. Posypujemy jabłka z wierzchu. Masę, gorącą masę budyniową wykładamy na jabłka.
Ale jak? Całą będziemy tak tego, czy tak tylko plackami?
Rozłożymy to równomiernie. Rozkładamy równomiernie masę budyniową. Na samym wierzchu kruszymy naszą kruszonkę z wiórkami kokosowymi. Można też zetrzeć na tarce, można ręcznie pokruszyć.
Już równomiernie rozłożona ta kruszoneczka i włączamy piekarniczek.
Jest nagrzany i wkładamy
Do ilu stopni? Do dwustu.
sto dziewięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt stopni, ale to...
I zmieniamy na grzałkę górną, dolną, bez termoobiegu i około godziny się piecze.
Po pół godzinie pieczenia nasze ciasto wygląda w ten sposób. Mm.
Po pięćdziesięciu minutach żeśmy wyciągnęli nasze ciasto, tak wygląda.
Mm.
Później się ukroi, jak wystygnie.
Ale pachnie.